Zawsze chciałem dwóch rzeczy. Nigdy nie nudzić się w mojej pracy oraz mieć szeroki kontakt z pacjentem. Onkologia kliniczna pozwala właśnie na to. Każdy rok i każdy kongres niesie za sobą nie tylko nowe metody leczenia, ale także poprawę ich wyników i wydłuża życie naszych pacjentów.
Wybrałem chirurgię onkologiczną, bo jest to najbardziej interesujący dział medycyny. Dosłownie i w przenośni możemy dotknąć choroby, możemy faktycznie ją zobaczyć, możemy ją także usunąć i potem cieszyć się tym sukcesem.
Radioterapia onkologiczna daje ogromne możliwości i z tego studenci sobie nie zdają sprawy. To jest miejsce, gdzie można się bardzo rozwijać i generalnie nauka takiej kompleksowości, którą ten ośrodek oferuje. A to wszystko to są ludzie, czyli taka praca zespołowa, współpraca, uczenie się od siebie, spotykanie się, omawianie przypadków.
W dzisiejszej nowoczesnej onkologii postępowanie interdyscyplinarne ma kluczowe znaczenie. To właśnie ośrodki kompleksowe, takie jak ten, w którym pracujemy, powoduje, że jesteśmy w stanie pacjentowi zapewnić jak najbardziej kompleksową opiekę.
Radioterapia onkologiczna to jest też dziedzina magiczna, ponieważ podczas projektowania radioterapii mamy do czynienia na przykład z pacjentem, który ma aktywny proces nowotworowy i w trakcie leczenia widzimy to i po leczeniu, że ten guz się zmniejsza i znika, czyli magia, ale tak naprawdę działanie radioterapii. To daje dużą satysfakcję. Co ważniejsze, myślę, to też ludzie, którzy są wkoło, którzy też to czują tak samo.
Ja wchodząc na blok operacyjny w tym szpitalu zdecydowanie czuję, że dobrze wybrałem i że jest to rzecz, którą chciałem robić całe życie.
Jest to w pewnym sensie pasja, na którą staramy się znajdować oczywiście jak najwięcej czasu, ponieważ nie tylko w pracy wymaga ona poświęcenia czasu, ale także często w domu. Trzeba doczytywać, jeździć na konferencje naukowe, spotykać się z kolegami z innych dziedzin, żeby uzgadniać, na ile nasze podejście się zmienia. I w tym sensie tak, jest to pasja.